Dzień dobry wieczór, ja jestem Przemek i dziś mam dla was moda, który po prostu zmiecie was z planszy, widzowie. Wy już wiecie, że w Poppy Playtime można robić naprawdę wszystko, ale dziś przełamałem kolejną barierę. I dodałem broń do Poppy Playtime i pokonałem nią Huggy'ego Wuggy'ego. Więcej już nic nie powiem, po prostu oglądajcie do końca, bo warto. Zostawcie także suba dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, ale o tym już chyba nie muszę wam przypominać. A żeby zdobyć 30 zł PSC, napisz w komentarzu, jak bardzo mocno w skali od 1 do 10 czekasz na chapter 2 Poppy Playtime. Ja to chyba milion na 10. Wyniki na moim Insta, także musicie go zaobserwować, aby zdobyć PSC. Link w opisie. A teraz jeszcze prawdziwa niespodzianka. Wiem, że dużo osób chce zagrać z modami, z którymi ja gram w Poppy Playtime, dlatego dziś dam wam taką możliwość. Dziś na moim Discordzie PBG Team, do którego link znajdziecie w opisie, znajdziecie moda, który zamieni Huggy Wuggy na Elmo. Także dołączajcie, bo warto, a my jedziemy z tym modem. Jesteśmy oczywiście w naszej ulubionej fabryce Playtime, w której no nie ucierpiała oczywiście żadna zabawka, ale ja nie o tym, ponieważ zaraz zobaczycie coś naprawdę mega. Jeden przycisk, klikam w tym momencie i patrzcie. Czy widzieliście coś takiego? Czy widzieliście w ogóle broń w Poppy Playtime? Czy kiedykolwiek ktoś w ogóle na całym YouTubie coś takiego zrobił jak ja w tym momencie? No popatrzcie, prawdziwa, najprawdziwsza broń. I czy pokonamy tą bronią Huggy'ego Wuggy'ego, to się dopiero okaże i zaraz jej działanie także wam pokażę, ale no oczywiście nie wszystko naraz, nie wszystko naraz, po kolei. Najpierw idziemy po naszą łapę z GrabPacka. Będzie ona nam potrzebna, żeby oczywiście przejść sobie dalej. Zabierzmy ją. Popatrzcie, jak to śmiesznie wygląda. W jednej ręce mamy GrabPacka, a w drugiej mamy naszą broń i w ogóle zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Jesteśmy takim robotem, może nawet z drugiej strony. Popatrzcie, jak to wszystko wygląda, no. Jednak będzie lepiej, kiedy będziemy się tutaj mogli przełączać między naszym modem a GrabPackiem, no bo nie za bardzo chcą one działać, także najpierw przykładamy łapę i już wam prezentuję, jak działa ta broń. Czy posąg Huggy'ego Wuggy'ego na to zareaguje? Popatrzcie. Haha, Huggy na Huggy'ego Wuggy'ego to w ogóle nie działa, przynajmniej na ten posąg, ale popatrzcie na to. <laughs> Co tutaj się w ogóle dzieje? Rozwałka! Rozwałka! Au! Cała fabryka Playtime jest moja teraz! Zdobyłem fabrykę Playtime. Wszystko mogę tutaj sobie <laughs> rozwalić. Ja nie mogę. Wygląda to tak przekozacko. Dobra, Huggy, dawaj mi tego klucza. Dzięki, mordeczko. Idziemy. Ej, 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 ej. Przepraszam, ale te kwadraty, proszę, proszę mi stąd, proszę mi stąd iść, bo mnie denerwuje to. Podłączamy prąd, podłączamy prąd i czym prędzej lecimy do tego Huggy'ego Wuggy'ego, który będzie nas gonił w wentach, bo to będzie mega ciekawe. Przykładamy łapę. W rękę, w rękę ci tutaj kulkami daję i co? Teraz powinieneś się mnie bać.
Bój się mnie, Huggy Wuggy, no bo nadchodzimy razem z widzami. Dobra, proszę, proszę to zabrać. Dziękuję, dziękuję bardzo. Idzie tutaj prezes fabryki Playtime. Kulki, kulki, normalnie jak w firmie Freeza. Milion kulek i skacze do basenu, właśnie. Zróbmy to, popatrzcie. Tutaj będzie basen, a my tutaj kulki, kulki do tego, ale nie da się. <laughs> Ale jak to wszystko lata! Wygląda to naprawdę super, patrzcie. Jeju, muszę iść tam tutaj. Tam tutaj, tak, brawo Przemek, brawo. Tam tutaj idziemy. Idziemy oczywiście do magazynu. Tutaj jest potencjał, żeby zrobić przemeblowanie, totalne przemeblowanie tego magazynu, no bo nie podoba mi się, że te pudełka są tak krzywo poustawiane, no dlatego no trzeba tutaj zrobić nasze porządki, zaprowadzić, tak. Tutaj my teraz rządzimy w fabryce. <laughs> Przejmujemy tutaj fabrykę Playtime Corporation. Dobra, mamy już tutaj nasze dwie łapy GrabPacka, wyciągam naszego Ballguna i lecimy po Huggy'ego Wuggy'ego. Huggy Wuggy, strzeż się nas, a wy pamiętajcie, żeby zostawić w tym momencie łapkę w górę i suba dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takich modów, bo uwierzcie mi, jeszcze mam dla was naprawdę dużo, dużo do zaoferowania, a to, czy takie odcinki będą się pojawiać częściej, zależy tylko od was, także łapka w górę, sub z dzwonem i lecimy po Huggy'ego. Huggy Wuggiś, Huggy Wuggiś, chodź tu do nas, my ci nic nie zrobimy, bo jesteś super. Huggy Wuggy, nie zmieniaj się. Także szybko tutaj przenieśliśmy się do naszej głównej fabryki, gdzie tutaj produkowane są zabawki, no i zobaczymy, co tutaj nasz nowy nabytek potrafi. No popatrzcie, najlepsze to są zawsze te pudełka, no co tutaj możemy jeszcze potestować? No raczej te maszyny na nich to raczej nie zadziała, na nich te kulki się tylko odbijają, nic sobie z tego nie robią, ten chłop tylko się na nas gapi i patrzy, co my tu najlepszego robimy i weź nas zostaw w ogóle, co się na nas gapisz ty. Ale no tak, no to wygląda najlepiej, musimy to potestować tutaj, bo to normalnie w górę leci, to jest jeden z lepszych modów. Dawno się tak dobrze nie bawiłem jak teraz, no to tyle radości daje, że nawet nie sądziłem, że no naprawdę takie rzeczy są w Poppy Playtime możliwe. Ja wiem, że mówię to w każdym odcinku prawie, że z modów, ale zawsze, zawsze mnie to totalnie zaskakuje, no można robić praktycznie wszystko. Ja bym się nie zdziwił, kiedy na przykład, nie wiem, dałoby się tutaj zrobić boisko do koszykówki i nie wiem, grać z Huggym Wuggym. Naprawdę, to jest może pomysł na kolejny odcinek. Tutaj chyba nic na górze ciekawego z tym modem nie zrobimy, no ale my jesteśmy ciekawsi jednego. Czy Huggy Wuggy w ogóle zareaguje na tą naszą nową zabaweczkę? No jak myślicie? Czy zareaguje? Możecie teraz napisać w komentarzu, co myślicie.
24 hours later.
Huggy Wuggy, chodź tutaj do nas, dawaj, dawaj cwaniaku. I co? Nic sobie z tego nie zrobisz? Dawaj, dawaj tutaj, zmierzymy się. Nareszcie. Aha, dobra, Huggy Wuggy jednak nic sobie z tego nie robi.
No ale nic, spróbujemy jeszcze raz i może w wentach uda się coś z nim zrobić, no któż to wie, no naprawdę, Poppy Playtime to jest gra zagadka, która często łamie wszelkie prawa fizyki, także no może akurat w wentach nasz mod zadziała na Huggy'ego, jednak Huggy Wuggy się przestraszy. No gdzie jesteś? Dawaj, dawaj, dawaj! Co? Co tu się właśnie stało? Huggy Wuggy sobie po prostu tak zniknąłeś sobie? Zniknąłeś sobie, przestraszyłeś się naszych kulek, tak? Czyli co, już ciebie tutaj w tych wentach nie ma? <laughs> Nie macie tutaj już w tych wentach? Co jest, widzowie? Tutaj nie możemy się już cofnąć. W ogóle te kulki sobie tutaj latają jak jakieś... <laughs> Co tutaj w ogóle się dzieje w tym odcinku? Huggy Wuggy sobie zniknął, bo przestraszył się naszej zabaweczki, czyli jednak dobrze mówiłem, że w wentach coś się może stać. Stanęło się! Co to się stanęło? Co tu się stanęło, widzowie? No i co, ten Huggy Wuggy w końcu się pojawi? On zacznie nas gonić? Czy on sobie już serio zniknął?
Much, much later.
Ale uciekaj! Uciekaj stąd! I uciekł sobie! Uciekł sobie od tych kulek, się przestraszył chyba serio! Ja nie mogę. Czy wy, widzowie, widzicie to, co tutaj się dzieje? Normalnie Huggy Wuggy i zostanie zaraz pokonany i to dwukrotnie. Bo nie dość, że pokonaliśmy go w wentach, gdzie tutaj... No halo! A na tego Huggy'ego Wuggy'ego nie działa! Dlaczego? Dlaczego ten Huggy Wuggy jest zbyt potężny? Idź sobie stąd! Szybciej! Dobrze, Huggy Wuggy! Okej, dobra, pudełko, nara! Huggy! Masz, masz na dodatek i co? Taki byłeś mocny? No to co? Idziemy do Poppy zobaczyć, czy na nią coś ta nasza zabaweczka da radę i może jej się spodoba. No siema, siema tutaj. Trochę tutaj masz bałagan, widzę, że poduszki masz porozwalane, to ja ci je wszystkie tutaj poukładam, proszę bardzo. Tutaj widzę, że tobie się te nasze kulki też nie robią żadnego wrażenia na tobie, ale za to na Huggym Wuggym robiły wrażenie i to jest, słuchajcie, moi widzowie, najważniejsze w tym odcinku, że Huggy Wuggy przestraszył się Bolgana. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że chcecie więcej takich modów, sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadajcie na Insta PRZEMPBG, no i nara!